Dzień Patrona to najważniejsze święto społeczności naszego liceum. Odbywa się co roku w listopadzie i jest przede wszystkim okazją do uczczenia pamięci patronów naszej szkoły, Marii Skłodowskiej-Curie i ojca Maksymiliana Kolbego.
By usłyszeć mowę wieków i chlubnej tradycji, w naszej szkole celebrujemy Dzień Patrona Szkoły.
Tradycji w tym roku stało się zadość. Przeprowadzono konkurs wiedzy o patronce, w którym udział wzięli uczniowie klas pierwszych. W klasyfikacji indywidualnej pierwsze miejsce zajęła Laura Mielczarek, drugie Kinga Korzańska, a trzecie Klaudia Kantecka. Natomiast w klasyfikacji ogólnej pierwsze miejsce zajęła klasa pierwsza E, drugie pierwsza C, a trzecie pierwsza A. Odbyło się również ślubowanie uczniów klas pierwszych, które stało się symbolem przyjęcia ich do społeczności pierwszego L O.
Przyrzekamy. Właściwie wypełniać obowiązki ucznia zawarte w regulaminie szkolnym.
Zapytaliśmy ich, jak czują się w roli uczniów pierwszego L O. Czy wiąże się to z odpowiedzialnością, a może dumą?
Myślę, że pewna duma jest, ponieważ jest to szkoła z wysokim poziomem nauczania i nie było łatwo się do niej dostać. No i czuję pewną odpowiedzialność, ponieważ muszę utrzymywać ten poziom, który tutaj jest nadal.
Wspaniale się czuję, naprawdę mi jest tu świetnie. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, że udało mi się tu dostać, bo z tego, z ilości uczniów, które chcieli się tu dostać, dostałem się ja właśnie.
Jest to poniekąd duma, bo wiedziałam, że nie będzie tutaj się łatwo dostać, bo jest tu jednak ten poziom i cieszę się, że tutaj jestem.
Z odpowiedzialnością na pewno. Czujemy wielką dumę, że możemy reprezentować tę szkołę jak najlepiej.
Sprawia nam przyjemność chodzenie tutaj codziennie, nauka z rówieśnikami i wspólna współpraca z nauczycielami.
Czujemy się generalnie świetnie, będąc uczniami tego jakże elitarnego liceum.
Zapraszamy do Curie!
Czuję się w roli ucznia pierwszego L O dobrze. Przez historię tego liceum czuję, że jest to duma.
Na pewno wiąże się to z dumą. Odpowiedzialność też jakaś jest, ale jest to bardzo fajne liceum. Są bardzo fajni ludzie, panuje bardzo fajna atmosfera. Nauczyciele też są naprawdę super. Zapraszamy!